Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym drapingu na kanale Trolla, w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj zdrapeczki z Norwegii, sześć sztuk gier o milion. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Numery zdrapek są od osiemdziesiątego dziewiątego do dziewięćdziesiątego trzeciego z paczki. I na deser może zdrapiemy sobie super linię, ale to zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja z czasem. Zaczynamy od tych norweskich zdrapeczek. Mamy dwa pola ścierne, zielone i takie chyba fioletowe, czy takie no fioletowe. I tu i tu musimy znaleźć trzy takie same kwoty, żeby tą kwotę wygrać. E, oczywiście top wygrana to milion koron, tak jak tutaj widać w legendzie. No i oczywiście jest to nowa szata graficzna. Takiej jeszcze szaty graficznej nie widziałem, nie drapałem. E, nie wiem, co ona może przedstawiać. Może mi dać jakiś pomysł. Niech was fantazja poniesie. Dajcie mi znać, co to może e, przedstawiać. No nie wiem, jakąś palmę tu widać. Nie mam pojęcia, co to może być. Jeżeli macie jakiś pomysł, to piszcie w komentarzach. Z chęcią poczytam. <laughs> Dobra, kochani, nie przedłużamy. E, I zaczynamy drapać. Trochę mi tu światło się źle odbija. Może tak będzie lepiej? O, tak będzie dobrze. Dobra. Moje brudne paluchy od grzybów. Kurde, nie mogę domyć. Masakra. <laughs> Mam nadzieję, że tego nie widać. Staram się to dobrze ukrywać. I tak, mamy sto tysięcy, pięćdziesiąt koron, dwieście pięćdziesiąt koron i dwadzieścia pięć. Cztery kwoty, każda inna. No niech to. Piąta kwota inna, sto koron, sto tysięcy, szósta kwota inna. A nie, stówka była już. sto tysięcy razy dwa i dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Chciało się powiedzieć, ale jest dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt. Ale mamy tu jeszcze jedną możliwość i tutaj jest milion. Także niestety pusto. Ale ścierne, pole ścierne jeszcze mam drugie. Może tutaj sto koron, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, sto koron i sto tysięcy i sto tysięcy. Także nic razy trzy niestety tutaj nie ma. Ale ciemno tutaj, mam nadzieję, że to dobrze widać w ogóle. Jakoś nie znika mi światło. Damy radę. Będzie dobrze. E, kolejna zdrapeczka, numer dziewięćdziesiąt cztery. A, mam tutaj jednak do dziewięćdziesiątego czwartego numerku. Myślałem, że do dziewięćdziesiątego trzeciego. Chyba tak to mówiłem. A, nieważne. dziesięć tysięcy dwadzieścia pięć koron, pięćdziesiąt koron, sto tysięcy, pięćset koron, pięćset po raz drugi, milion, milion i sto tysięcy. Niestety zabrakło jednego zera.
Szkoda, szkoda, szkoda. Puściutko. Sprawdźmy jeszcze pole ścierne drugie. I tutaj też nie ma e, nic razy trzy. Milion, milion, sto tysięcy, sto tysięcy, tysiąc i pięćdziesiąt koron. Drugi pustaczek. Zdrapka trzecia dzisiaj. Sprawdźmy, zacznijmy od pola tego ściernego drugiego. pięćset, sto tysięcy, sto tysięcy, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt i sto koron. Niestety puściutko. No to może tutaj sto tysięcy, pięćdziesiąt, dziesięć tysięcy, sto tysięcy po raz drugi, pięćdziesiąt koron, milion koron, pięćset koron po raz pierwszy i milion po raz drugi. Trzeci pustaczek. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. To mi się nie podoba. Zdrapka czwarta dzisiaj. I tutaj tak jak widać sto tysięcy, sto koron, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto tysięcy i dziesięć <laughs> i dziesięć tysięcy, e, czyli nie ma tutaj oczywiście żadnej wygranej. Kolejna, kolejne pole ścierne, pięćset koron, dziesięć tysięcy, sto tysięcy, dwadzieścia pięć koron, kurde, każda kwota inna. pięćset po raz drugi, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. No, mamy dwudziestkę piątkę chociaż. Dobre i to. dwadzieścia pięć koron. Tutaj trafiamy. I jeszcze dwie zdrapki. Numer dziewięćdziesiąt z paczki pierw, najpierw. pięćdziesiąt koron, sto koron, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć i dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy. Niestety pusto. I te pole ścierne drugie. dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, dziesięć tysięcy, sto tysięcy, dziesięć tysięcy, pięćset, sto koron, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Mamy drugą wygraną. Uff, całe szczęście. Mamy drugą wygraną. Super. I zdrapka e, ostatnia, ta norweska z numerem osiemdziesiątym dziewiątym z paczki. I zaczynamy od miliona. dziesięć tysięcy. Milion po raz drugi. sto koron. sto tysięcy i dziesięć tysięcy. Dobra. I tutaj w tym polu zielonym pięćset, dziesięć tysięcy sto koron, dwadzieścia pięć, dziesięć tysięcy sto koron po raz drugi. Uwaga, czy będzie ta stówka? Milion pięćset koron i ostatnia kwota to milion. I to jest niestety pustak. Trudno się mówi. E, także w tych norweskich zdrapkach na sześć zdrapek mamy dwie wygrane, dwa razy po dwadzieścia pięć koron. No i dobra, dobre i to. Trzeba się cieszyć. No i sprawdźmy teraz te super linie, jak nam pójdzie. Odkrywamy moje szczęśliwe symbole. Mamy na początku cytrynę i okulary. No to szukamy, szukamy, szukamy. Cytrynka jest tutaj jedna, druga i trzecia. Dobra. I to byłoby na tyle chyba. Jop. Kolejne dwa symbole. Piłeczka i arbuzik. No to szukamy. Arbuziki. O, tu mamy dwa obok siebie, fajnie. Tutaj też. I arbuzików już nie ma, ale będą piłeczki na pewno. Jest tu. Piłka, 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 piłka. Gdzieś tu chyba jeszcze mi jedna, o właśnie. Śmignęła. Kolejne dwa symbole. Słonik i łódź. Mm, łódź mamy. I to byłoby na tyle. Kolejne dwa symbole. Tęcza i balony. Balony, balony, balony są. Mm, dobra, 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 dobra. I to tylko tyle. O ja. Tęczy nie ma ani jednej. I baloniki były tylko jedne. Dobra, kolejne dwa symbole, sprawdźmy. Motylek i rolki. Rolki są. Kolejny motylek obok. No i tu nam brakuje tylko biedroneczka do linii. Fajnie. Eee. Ty, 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 motylek. I motylek. I rolki jeszcze szukaliśmy, ale to chyba rolek już nie będzie więcej. Nie. Kolejne symbole. Leżak i kości. Leżak i kości, leżak i kości. Ehm, dobra, szukajmy. Leżak jest. Kości. Leżak, fajnie.
I gdzieś tutaj chyba jeszcze widziałem leżak. Dobra, mamy. No i pięknie. Kolejne dwa symbole. Ptaszek i dzwonek. Ptaszek mamy. Jeden. I drugi. Mamy linię. Mamy linię w pionie, ale w pionie linia nam nic nie daje. <laughs> Niestety. Yy, dobra, to mamy to. I teraz tak, tu ptaszek jeszcze. I brakuje nam, kochani, jeszcze ta biedronka tutaj też do linii. Hmm. I tak to właśnie wygląda. Kolejne dwa symbole. Kwiatek i klucz. Kwiatek mamy tu i tu nam brakuje do linii serduszko. Tu mamy kwiatek i tutaj. A klucza chyba niestety nie ma. Ani jednego. Tak to wygląda. Kolejne dwa symbole. Księżyc i diament. Diament mamy tu. Tutaj też diamencik. Tu nam brakuje serduszko, do li-, serduszko i klapki. Księżyc. O, klucz był chyba faktycznie. Tu mamy kluczyk ominięty. Hmm, księżyc. Diamencik. Dobra. I dwa ostatnie symbole. Trzymajcie kciuki. Zaczniemy od jednego. Najpierw klapki. Czy klapki dają nam jakąś linię? Mamy tu klapeczki, ale mamy serduszko jeszcze. Tu klapeczki. I uwaga, uwaga, ostatni symbol to serduszko, serduszko, popcorn. A popcorn nam linii nie da raczej, bo mamy tutaj popcorn. Tu nam brakuje korona. Tu mamy popcorn, brakuje nam serduszko. I tu mamy popcorn i brakuje nam rower. Niestety, niestety, puściutko chyba. Sprawdźmy jeszcze kontrolne, bo w tych liniach to łatwo się pomylić. No tak, mamy L, N, Y, każda inna. E, więc wychodzi na to, że mamy puściutko. No dobra, kochani, dzisiaj na naszym drapingu e, tylko norweskie zdrapki się spisały. <laughs> No, że tak powiem, ogólnie szału nie ma, no ale dobre, chociaż te dwie wygrane. Na sześć zdrapek mamy dwie wygrane po dwadzieścia pięć koron. No, lekki minusik dzisiaj, ale odrobimy spokojnie, damy radę. <laughs> Ja już, kochani, wam dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejny draping. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, pa pa.